8 lat tyle niszczyliście Polskę. Gdzie byliście, kiedy ukrywaliście rakietę, która spadła pod Bydgoszczą? Europa się z nas śmiała, NATO się z nas śmiało. Wstyd i hańba dla polskiego munduru, którą przyprowadziliście, dzisiaj powinna z tej mównicy chować się albo przepraszać. Prawo i Sprawiedliwość działało przeciwko polskim firmom i przeciwko polskim obywatelom. Jesteście formacją polityczną, która powinna się wstydzić 8 lat rządów, które doprowadziły do tego, że Polacy niegodnie żyli, Polacy biednieli. Będziecie rozliczeni za to wszystko, co za wami i co dzisiaj robicie, bo nikt się tych rozliczeń nie będzie bał. Wstyd i hańba! Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości mówią z tej mównicy, że najbliższe tygodnie i miesiące to podwyżki. A 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości to wzrost inflacji o ponad 40%. To wzrost cen na podstawowe produkty o 50%. To drogi Polski Ład, który kosztował wszystkich polskich obywateli i który spowodował, że dzisiaj wiele polskich firm zbankrutowało. Prawo i Sprawiedliwość działało przeciwko polskim firmom i przeciwko polskim obywatelom. Robiliście to w najtrudniejszym czasie, czasie kryzysu i pandemii. Realizowaliście politykę dla swoich i na swoim. Robiliście wszystko, żeby pomagać tym, którzy wam się dzisiaj opłacają, bo na was głosują. A rząd, który stworzyła koalicja 15 października, to jest rząd, który dla wszystkich równo traktuje to, co jest najważniejsze – publiczne pieniądze. Jesteście formacją polityczną, która powinna się wstydzić 8 lat rządów, które doprowadziły do tego, że Polacy niegodnie żyli. Wiecie doskonale, że przez 8 ostatnich lat doprowadziliście do sytuacji, w której Polacy biednieli. Doprowadziliście do sytuacji, w której nie tylko drożyzna, ale wasze rządy w wymiarze sprawiedliwości, w mediach publicznych, w wojsku były oceniane tragicznie. Raporty Najwyższej Izby Kontroli wskazują, że to wasza formacja pieniądze publiczne traktowała tak, jak to by były pieniądze z kasy Prawa i Sprawiedliwości. Pomyliliście publiczną misję z politycznym wezwaniem do tego, żeby budować swoją formację. Wstydźcie się, że dzisiaj macie czelność wychodzić na tą mównicę i mówić Polakom, że my źle rządzimy. 8 lat tyle niszczyliście Polskę, a dzisiaj rząd koalicji 15 października tą Polskę naprawia. Rząd koalicji 15 października sprząta po was i będzie sprzątał jeszcze długo, bo błędy, które dopuściły do tego, że dzisiaj mamy świadomość, jak wiele rzeczy zostało źle zrobionych, dopiero wychodzą. Audyty się toczą, wiecie doskonale, boicie się tego. Prokuratura coraz bardziej niezależna i coraz bardziej wykrywająca to, co się wydarzyło, jest dzisiaj fundamentem demokratycznego państwa.
Prawo i Sprawiedliwość próbuje zakrzyczeć rzeczywistość, ale forma, którą tutaj prezentujecie, to jest forma ludzi, którzy boją się przyszłości, bo ta przyszłość przed wami to jest koniec tej formacji. Prawo i Sprawiedliwość doprowadziło do sytuacji, w której w Europie nikt Polski nie szanował. Szanowni Państwo, Mateusz Morawiecki, premier polskiego rządu, przez 800 dni nie potrafił złożyć wniosku o wypłatę pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. My te pieniądze w ciągu 40 dni do Polski sprowadziliśmy i już dzisiaj pracują dla polskiej gospodarki. Gdzie byliście? Gdzie byliście z waszą odwagą, mówię do pana ministra Błaszczaka, kiedy ukrywaliście rakietę, która spadła pod Bydgoszczą? Gdzie byliście, kiedy doprowadziliście do sytuacji, że pan Macierewicz po nocy wchodził do siedziby jednostki NATO i przejmował ją siłą? Gdzie były te krzyki? Gdzie obrona demokracji? Europa się z nas śmiała, NATO się z nas śmiało. Wstyd i hańba dla polskiego munduru, którą przyprowadziliście, dzisiaj powinna z tej mównicy chować się albo przepraszać. Nie ma dzisiaj w Polsce obywatela, który by nie wiedział, że Prawo i Sprawiedliwość to partia własnej kasy i własnych interesów. Prowadziliście politykę, która mordowała w Polsce odpowiedzialność za państwo. Robiliście to z premedytacją i mając świadomość, że przez ostatnie lata możecie wszystko, bo być może będziecie jeszcze rządzić. Nie zakrzyczycie rzeczywistości. Nie zakrzyczycie jej i nic nie doprowadzi do tego, że rząd koalicji 15 października gdziekolwiek się cofnie, co rozpoczęliśmy. Mamy przed sobą wiele perspektyw, ale perspektywy dotyczące odpowiedzialności za państwo to między innymi polityka rolnictwa. Wychodzi była dwutygodniowa minister i mówi nam o tym, że polskie rolnictwo jest dzisiaj w kryzysie po naszych rządach. Gdyby nie działalność pana ministra Siekierskiego, gdyby nie te wszystkie godziny spędzone na negocjacjach, gdyby nie wsparcie innych resortów w negocjacjach w Brukseli, to polscy rolnicy dzisiaj nie mieliby żadnego wsparcia. Wstyd! Jak się opiekowaliście polskimi rolnikami? Wychodzili na ulicę i od początku protestów przez 2 lata nikt się z nimi nie spotykał. Minister Siekierski tylko w pierwszych tygodniach spotkał się z nimi kilkanaście razy. Zapomnieliście o tym? Tutaj powinniście wychodzić i mówić: dziękuję, że nowy rząd nie wypomina wam wszystkiego. A jak wyglądała wasza polityka w sprawach prawno-człowieczych? Gdzie byliście, jak miliony Polek wychodziły na ulicę i protestowały dlatego, że godnych warunków chociażby opieki szpitalnej, okołoporodowej nie potrafiliście zapewnić? Gdzie były protesty wasze, kiedy wasz nielegalny Trybunał Konstytucyjny mówił wprost, że nie szanuje konstytucji? Wstyd i hańba! Dzisiaj powinniście powiedzieć przepraszam z tej mównicy. Koniec rozpasania się po tej mównicy i mówienia Polakom, że będziecie tutaj przychodzili, kogoś rozliczali. My w pół roku Załatwiliśmy więcej dla Polaków niż wy 8 lat. Edukacja, 30% podwyżek. W jakim innym obszarze 30% podwyżek dla nauczycieli daliście? Ktoś z was to zrobił? Kto z was to zrobił? Gdzie jest minister Czarnek? Niech wyjdzie i powie, że dał więcej podwyżek. Wstydźcie się! Koniec tego czasu, w którym wychodziliście na mównicę i krzyczeliście, że dzisiaj polski rząd nie działa. Polski rząd, rząd Donalda Tuska, to jest rząd zmiany, demokratycznych przemian, przywracania praworządności, dobrego rozwoju gospodarczego, społecznego spokoju. Jesteście dzisiaj w miejscu, w którym mówicie 800+. Jakie 800+? Szanowni Państwo, 800+ to dzisiaj są te decyzje, które podejmował i rząd Donalda Tuska, i przyszłość. Szanowni Państwo, program Aktywny Rodzic, 1500 zł, które zaoferowaliśmy, które przekazaliśmy, bo je obiecaliśmy.
Panie premierze,
Resort Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej odpowiedzialny za to, dowiózł te programy w 3 miesiące.
tak, zdecydowanie ubolewam nad poziomem kultury tej części sali, która tak się... Pani poseł, poradzimy sobie.
Boicie się tego.
Panie premierze, czy zacząć wprowadzać, uważa pan, że poziom hałasu jest na tyle duży, żeby zacząć wprowadzać jakieś sytuacje porządkowe, czy chce pan kontynuować mimo tych okrzyków, które pan słyszy?
Panie Marszałku,
Ja staram się stworzyć komfort każdemu z państwa występowania, natomiast państwa zachowanie dzisiaj w czasie tego wystąpienia urąga wszystkim zasadom dobrego wychowania i kultury. I ci, którzy dzisiaj nas obserwują, choćby tutaj z galerii, dostają bardzo piękny przykład w państwa wykonaniu, jak parlamentaryzm wyglądać nie powinien. Bardzo proszę, panie premierze.
Panie Marszałku, z tej mównicy ja to wszystko słyszę, ale hałasują ci, którzy się boją prawdziwego prawa i prawdziwej sprawiedliwości. I będziecie rozliczeni za to wszystko, co za wami i co dzisiaj robicie, bo nikt się tych rozliczeń nie będzie bał. Szanowni Państwo, a może popatrzmy na inne pola rozwojowe. Spójrzmy, cieszę się, bo jeszcze kilku ministrów tutaj wymienię. Jakbyście stanęli w takim rzędzie, to będzie bardzo miło, bo macie się z czego tłumaczyć. A jak wyglądała polityka transportowa w Polsce? Jak wyglądała? Co zrobiliście ze spółkami Skarbu Państwa?
No ale dlaczego miał się odpowiadać?
Aktywa państwowe, miliardy rozdawane, kasa nieszanowana.
Nie ma debaty.
Prowadziliście politykę, która spółki Skarbu Państwa traktowała jako swoje, ale swoje dobra dla swoich.
Nie ma debaty. To jest minister.
Zatrudnialiście setki osób niekompetentnych, nie mających kwalifikacji, ale liczyło się, że kasa się zgadza. Kiedy rozpoczęliśmy prawdziwe konkursy, dzisiaj można w tych konkursach zobaczyć, że specjaliści przyszli do spółek, to mówicie, że przecież my rządziliśmy wydajniej. Tak rządziliście wydajniej, że raporty, które są dzisiaj z MAP-u i spływają z NIK-u, wskazują jasno. Spółki Skarbu Państwa to była dojna krowa do tego, żeby utrwalać władzę Prawa i Sprawiedliwości. A czy publiczna kasa się liczyła? Liczyła się w taki sposób, że wy ją liczyliście, ale nie dlatego, że chcieliście poprawiać ich los, tylko szukaliście odpowiedzi, jak organizować pikniki, jak w kampanii wydawać pieniądze na banery. A jak wam się to nie udawało, to co robiliście? Nielegalne garaże, w których drukowaliście pod Lublinem swoje banery. To jest prawda o waszych rządach, kochani. To jest prawda o waszych rządach. Szanowni Państwo, odpowiedzialność jest wtedy, kiedy popatrzycie na rządy, porównując pierwsze lata, tygodnie, miesiące każdej formacji, która rządzi. Przez ostatnie miesiące nie znaleźliście żadnego poważnego uszczerbku na władzy, którą sprawujemy. Przychodzicie, gardłujecie i nic, nic kompletnie nie promujecie, jeżeli chodzi o nowe rozwiązania. Opowiadacie o tym, że nowy rząd to nie jest rząd, który dba o Polaków. To wyjdźcie na ulicę, zapytajcie, a odpowiedź, która przyszła wam, która przyszła w ostatnich wyborach, pokazuje, że pomimo tego, że gardłujecie, wybory przegrywacie. Koniec czasu, w którym będziecie wychodzili na mównicę i kłamali. Prawda niestety jest po stronie tych, którzy ją nie tylko ogłaszają, ale przede wszystkim mają na nią dowody. Wy, moi drodzy, Prawo i Sprawiedliwość, formacja, która zniszczyła polską demokrację, która polską demokrację nie tyle zaśmieciła, co doprowadziła do tego, że w Europie nie mieliśmy szacunku, a w Polsce Polacy często mówili wprost. Nie liczą się tylko słowa, ale liczą się przede wszystkim realizowane przez nas programy. Dzisiaj dają wam czerwoną kartkę na długie, długie lata. Wstydźcie się. Koniec z taką polityczną hucpą. Będziemy odpowiadać na wszystkie wasze wyzłośliwości i to, co się tutaj dzieje. Będziemy realizować politykę, która 15 października została przez Polaków wybrana. Normalności państwa uśmiechniętego, tak, państwa uśmiechniętego, które chce mieć świadomość, że w Europie jest szanowane, a w Polsce realizuje wszystkie zadania, które przychodzą, są podnoszone, a później są odpowiednio dla Polaków realizowane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie.